Dzień dobry Państwu, Anna Dziubczyńska-Pytko, Krajowy Punkt Kontaktowy Programów Badawczych Unii Europejskiej. Zajmuję się przede wszystkim inicjatywą leków innowacyjnych, czyli partnerstwem publiczno-prywatnym Komisji Europejskiej i Stowarzyszenia Producentów Leków Innowacyjnych oraz jestem ekspertem do programu Zdrowie, zmiany demograficzne i dobrostan. Otóż z naukami o zdrowiu jest dość duży kłopot, to znaczy mają bardzo dużo różnych inicjatyw rozbudowanych również wokół programu Horyzont 2020, czyli nie tylko w samym znanym nam podstawowym programie Horyzont, gdzie mamy właśnie zdrowie, zmiany demograficzne i dobrostan, ale również partnerstwo publiczno-prywatne, o którym wspomniałam, którym się zajmuję, i cały szereg partnerstw publiczno-publicznych, czyli takich, w których zarówno Komisja Europejska, jak i agencje krajowe finansujące badania biorą udział. Między innymi Eranety, o których Państwo mogliście słyszeć, ale też różne inicjatywy wspólne, w których na przykład Komisja Europejska robi projekty CSA, czyli Coordination and Support Action, a później te inicjatywy rozwijają się na bazie finansowania krajowego. Zawsze oczywiście FET-y, o których była mowa we wcześniejszej części, czyli które teraz są w European Innovation Council i European Research Council, czyli kolejne miejsca w programie ramowym, w którym można realizować badania związane ze zdrowiem i oczywiście od zawsze Maria Skłodowska-Curie. Mamy też, jesteśmy partnerem w EIT Health, głównie ośrodkami z Łodzi i reszta to są już troszkę inne działania, w których też bierzemy udział, ale są realizowane jeszcze w inny sposób. Co jest Kluczowe przy poznawaniu programu i przy szukaniu tematu, do którego Państwa badania mogłyby pasować. Do szukania w ramach, tak jak dzisiaj moja prezentacja dotyczy zdrowia, więc na przykładzie zdrowia opowiem. Program pracy jest albo był w programie Horyzont 2020 publikowany raz na 3 lata i później uaktualniany. W takim programie pracy po pierwsze oczywiście, że trzeba przejrzeć tytuły, czyli tematy, ale też do każdego konkursu są zasady funkcjonowania tego konkursu. Czyli przy każdym konkursie, który jest otwarty, trzeba czytać aktualne informacje, bo są zarówno uaktualniane, jak i są inne dokumenty, w których te informacje są zawarte. To, co bym bardzo polecała, to w przypadku poszukiwania swojego miejsca badawczego, projektowego w ramach programu Horyzont, to są konsultacje u nas, bo przejrzenie w gronie kilku ekspertów, na przykład właśnie od FETA, zdrowia czy ERC, państwa potrzeb badawczych, naukowych, nakieruje nas wspólną rozmową na znalezienie najlepszego rozwiązania i również najlepszych terminów tych konkursów. Jak czytać temat konkursowy, niby sprawa prosta, ale też to trzeba robić bardzo dokładnie. W ramach programu Zdrowie tematy są krótko opisywane. Strona, półtorej, bardzo rzadko dwie strony, więc ta informacja jest szalenie dokładnie sformułowana i nie ma wątpliwości, że każde słowo waży. Czyli czytając temat trzeba zwrócić bardzo staranną uwagę na każde słowo i odpowiedzieć sobie, jak ze swoimi badaniami się do tego pasuje. Składa się właśnie z tego identyfikatora i tytułu, następnie z opisu wyzwania, które jest postawione w tym temacie, z zakresu projektu, jakie zadania muszą być zrealizowane. Przy każdym temacie jest budżet projektu, który jest wskazówką, a nie sztywną rekomendacją, tak bywało w poprzednich programach. No i Czego spodziewa się komisja, jakie są oczekiwane rezultaty przeprowadzenia tego projektu i właściwie od tej informacji, czy jesteśmy w stanie sprostać oczekiwanym rezultatom, można by zaczynać czytanie tematu. Przy każdym oczywiście też jest napisane, jaki to jest rodzaj projektu. W zdrowiu są to najczęściej projekty badawczo-innowacyjne, aczkolwiek nie zawsze. Za chwilę będziecie Państwo widzieć, za chwilę pokażę, jakie jeszcze. I przy każdym temacie właściwie jest napisana też ta informacja, że szczególne warunki związane z tym tematem są podane na końcu konkursu, to co pokazywałam w spisie treści, ale też w aneksach głównych, zasadniczych. To są nie bardzo duże dokumenty, ale istotne w przypadku przygotowywania wniosku. Oczywiście, że najfajniejsze i najciekawsze jest przygotowywanie całego wniosku, chociaż no, na początku kariery trudno na to liczyć. Struktura konkursów, ostatnich konkursów to pierwszy konkurs Lepsze zdrowie i opieka, podzielone na medycynę personalizowaną, innowacyjny przemysł medyczny, choroby zakaźne, innowacyjne systemy opieki zdrowotnej, wpływ środowiska na zdrowie i wkład do konkursu Cyfrowa transformacja w medycynie i opiece. Część konkursów już deadline minął, bo były dwuetapowe też tematy i te tematy już są zamknięte, a cały budżet był 498 milionów euro na tę część Lepsze zdrowie i opieka. Na pozostałe tematy, które pokażę Państwu, deadline jest do 7 kwietnia. Drugi konkurs to cyfrowa transformacja w medycynie z terminem składania do 22 kwietnia i ostatni wielkie bazy danych i cyberbezpieczeństwo w medycynie. Otóż, przepraszam, bo mi timer nie ruszył i ja tak naprawdę nie wiem, do kiedy mam. Okej. Otóż tematy są i w programie pracy i będziecie Państwo mieli dostęp do tej prezentacji. Główną kwestią jest bazowanie na wielkich bazach danych i opieranie się na danych rzeczywistych. Więc w medycynie, w zdrowiu wchodzimy zdecydowanie w wykorzystanie, w bazowanie dokładnie na umiejętnościach ICT, powiedzmy. To nawet jeżeli wchodzimy w pierwszy obszar, który dotyczy medycyny, lepsze zdrowie i opieka zdrowotna, to cały czas funkcjonujemy na bazie narzędzi. Jeszcze tylko, i to Państwo będziecie widzieli, cóż, tematów jest 25, nawet gdybym szybciej mówiła, to nie zdążymy ich przeczytać. Partnerów można bardzo dobrze szukać na spotkaniu, które się odbyło już w Brukseli, Health Brokerage Event 2019. Do wszystkich tematów mamy przypisanych partnerów, także zarówno strona internetowa, jak i informacje i prezentacje są tam również zawarte. Bardzo zapraszam na tę stronę, bo jest warta wykorzystania. Za tydzień, ale to jest 23 października. Aha, 23 października w Gliwicach jest spotkanie partnerskie, a 22 listopada w Warszawie jest telemedycyna z konferencji. Natomiast inicjatywa leków innowacyjnych, czyli to partnerstwo publiczno-prywatne, będzie miało w przyszłym roku dwa konkursy, z tym, że nie mamy jeszcze tematów. Będzie to konkurs w styczniu i konkurs w czerwcu mniej więcej. Ten portal charakteryzuje się tym, że ma zakładkę Future Topics i niedługo pokażą się tam tematy, które będą Get Involved, Apply for Funding, które będą dostępne w styczniu mniej więcej. Ten program charakteryzuje się tym, że efektem prac jest dużo, dużo publikacji również, więc ktoś z Państwa, kto byłby zainteresowany tym trudnym skądinąd programem, bardzo zapraszam do nas, bo akurat do publikacji tematów jest trochę czasu, więc chętnie opowiem i chętnie wprowadzę w te możliwości. Jest najbardziej nakierowany do chemików, do klinicystów. I to jest koniec z linkami do stron, które są najbardziej istotne dla tych programów. W zespole jesteśmy trzy. Ja się zajmuję, tak jak mówiłam, IMI-em, Ewa zdrowiem i Asia zdrowiem ze szczególnym uwzględnieniem szkoleń i spisania wniosków projektowych. Pytania od Państwa, bardzo proszę.
Powiem jeszcze w takim razie o swoim programie, czyli swoim programie, którym ja się zajmuję, czyli Inicjatywie Leków Innowacyjnych, w którym Europejskie Stowarzyszenie Firm Farmaceutycznych, tych największych, jest partnerem prywatnym, natomiast partnerem publicznym jest Komisja Europejska. Faktycznie firmy przygotowują tematy, którymi są zainteresowane. Wiem, że w najbliższym konkursie będzie to między innymi łuszczycowe zapalenie stawów i choroby z chorób zakaźnych gruźlica. I ta inicjatywa stara się wyszukać procesów i mechanizmów, które działają w danej chorobie, gdzie można by było dostarczyć lek. Cząsteczki oczywiście są i kandydaci na cząsteczki są w różnych kręgach, czy to farmaceutycznych znane, ale nie wiadomo też, w jaki sposób celować tymi lekami w organizm, w człowieka, w komórki, więc mechanizmy przebiegu chorób, mechanizmy, które umożliwią dostarczanie leków we właściwym czasie i we właściwe miejsce, są poszukiwane w tym programie. Ta część firm farmaceutycznych jest z jednej strony przygotowywana, z drugiej strony realizowana, ale przy udziale firm in kind, czyli firmy wchodzą w projekt i rozliczają się swoim uczestnictwem, nie dostają, ale też nie wkładają pieniędzy. Natomiast część prywatna, przepraszam, publiczna to są czyste, żywe pieniądze z Komisji Europejskiej, duże. W horyzoncie 2020 to jest ponad 1 600 000 000 euro i konsorcjum badawcze aplikuje tak samo jak do horyzontu 2020. I jeden projekt, który wygrywa, przygotowuje w kolejnych kilka miesięcy wspólny projekt z firmami farmaceutycznymi, tak żeby dojść w efekcie do rozwiązania postawionego problemu.